I am right. Ain't no breaking me. I am right. Ain't no shaking me. I am right. Ain't no earthquake, it's me. I am right.
Cześć, witajcie. Dzisiaj weźmiemy, omówimy sobie Gear Cube, czyli krótka recenzja kostki. Zacznijmy może od tego, że nie jest oryginalna, nie mamy tutaj do czynienia z Dajanem ani z Guhangiem, tylko z, no, może nie podróbką, ale na pewno nie jest to oryginał. Jak pokazywałem w unboxingu wcześniejszym odcinku, kostka została wysłana przez firmę Zolta z Mielca, czyli okolice Lublina, o ile się nie mylę. Najpierw budowa kostki, potem myślę jej funkcjonalność, ścinanie zakrętów i skończymy sobie odcinek. No to najpierw e, najprostsza rzecz, że pod każdym z, center, z centrów, aj, dobra, mamy śruby regulacyjne, dzięki którym na pewno będzie lepiej trochę, jak jest kostka za mocno ściśnięta, obluzować i na odwrót przeciwnie. E, tak, ścinanie zakrętów kostki. Kostka, pomimo iż wygląda troszeczkę dziwnie i nie powinno się po niej spodziewać, że będzie ścinała zakręty, to ścina je bardzo dobrze. No, nie przesadzajmy. E, oczywiście kostki, które potrafią ścinać też z takich stopni, no to już jest cena wyżej, no i jakość też kostki. E, moja potrafi tak, no momencik, tutaj mamy zero, tutaj mamy dziewięćdziesiąt, czterdzieści, no z dwudziestu to ścina spokojnie, wiadomo. No i przy czterdziestu pięciu już nie daje rady. Więc ścinanie mogę ocenić na czwórkę naciąganą. Teraz e, prędkość kostki, czyli jak dobrze się porusza. Kostka nie jest ani e, teraz śrubami regulacyjnymi, ani luzowana, ani dokręcana. Jest w takim stanie, w jakim e, ją unboxowałem wczoraj, czyli e, bo mi wygasł. Czyli wczoraj jak nakręcałem unboxinga, to dzisiaj nic z kostką nie robiłem. No to zobaczmy, jak fabrycznie jest dokręcona.
Całkiem nieźle, z tym, że <laughs> w trójce byłoby znacznie łatwiej tak e, sobie ruszać płaszczyznami, gdyż e, nie towarzyszy nam tutaj warstwa obok e, i po prostu, wiecie, jak... E, o, za luźno. <laughs> Jak e, tutaj kostkę ruszamy, no to płaszczyzna tutaj środkowa też się rusza e, i, i kciuka to uderza, dlatego jest takie spowolnienie. Ale jeśli chodzi o prędkość kostki, to sądzę, że można tutaj uczciwie dać piątkę. Kolejna sprawa, jaką chciałbym poruszyć. Aha, moim zdaniem, nie wiem jak waszym, napiszcie w komentarzach ewentualnie, nie wiem, czy opłacałoby się tą kostkę oliwić, gdyż chodzi bardzo dobrze, to nie tak strasznie korci. Poza tym drugim pytaniem do Was będzie to, czy kostkę mam rozbierać, czy nie. Znaczy, jak tutaj się trochę rozszerzy, to widać tam jakąś kuleczkę i na tej kuleczce są te płaszczyzny zamocowane. Z tym, że nie wiem, na ile ta kostka da się e, rozłożyć na czynniki pierwsze, no bo e, w trójce no to normalnie, spokojnie do czterdziestu pięciu stopni i wyjmujemy, bez problemu. Nie wiem, jak działa to na tej kostce i nie chcę próbować, bo trochę mi jej szkoda. E, tak więc napiszcie w komentarzach, e, co o tym sądzicie. I tyle. Ogólna ocena kostki to moim zdaniem będzie też czwórka. To nie jest kostka oryginalna, przypominam. No ale wiecie, jak jest coś na promocji i jak coś kosztuje dwadzieścia pięć złotych, no to automatycznie jest takie, <laughs> takie, e, taki odruch, żeby kupić. E, ja wiedziałem, że kostka nie jest oryginalna. E, oryginalną tam można było kupić za osiemnaście dolców, e, tam chyba na przecenie. Tak więc oryginalna jest droga, a wersja mixa jest jeszcze droższa, dlatego no nie na mój portfel na razie. <laughs> Okej, to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym sądzę, że zrobimy jak ułożyć kostkę, czyli tutorial do kostki Gear Cube. Do zobaczenia, cześć!